Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam co w hodowli. Tu jest mój samczyk yy, mieszaniec. Samczyk jest ładny, duży, już pokrył samicę. Yy, przejdźmy do następnej klatki. Tu jest samica do tego samca. Ta samica jest, no jak już oddzieliłem ogólnie młode od y, samic. Y, samicę od młodych. Zawsze tak oddzielam. No samica ładna. Tutaj mam samicę mieszańca. Tutaj ta samica, jak widzicie, ma tutaj pod gardle takie tu. No, myślę, że jak będzie miała młode, to ogólnie hmm, przyjdzie jej to. Jestem takiej myśli. Zobaczymy jeszcze. Tu jest także samica mieszańca. Tutaj już odsadziłem ją od młodych. No młode na razie to były no ładne młode. No przejdźmy do następnej, na następnej klatki. Ogólnie mają tutaj wodę. Te młode też mają wodę. No tutaj są młode. Tutaj y, jeden padł młody. Nie wiem dlaczego. Nie wiem w ogóle dlaczego padł mi. Y, no już był taki nawet sporawy. Y, no młode to jak się, no fajnie się chowają. No, no teraz są na sprzedanie, już sprzedałem dwa. Z tego miotu jeden, czyli samiczkę, a z tamtego miotu samca. Tutaj jest siedem samiczek. Przejdźmy do następnej klatki. Tutaj są młode od takiej rudej samicy, co pokazywałem przed chwilą. No młode, ładne. Tutaj w ogóle żadna sztuka nie odpadła. Było osiem, sprzedałem jednego. Jest siedem. Tutaj jest jest pięć samców i dwie samiczki. No to przejdźmy do następnej klatki. Szarik. Tutaj jest samica, miniaturki. Będę ją zakacał. Na razie jeszcze nie. No ładna. Tutaj jest samiec, też miniaturka. Będę krył tamtą samicę tym samcem. Ale to tak na wakacje chcę mieć. No to by było tyle w tym filmiku. Cześć.